Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie zagramy w gierkę na Robloxie. Nazywa się Lootify, nie wiem, jak się pisze, ale po polsku to jest sprawdź, tak mi pisało. Nie wiem dlaczego. Otworzymy sobie najpierw skrzyneczkę. Chodzi tu o to, że otwieramy sobie skrzynki, nie, jakby... Jakby... Walczymy. O kurde. Co jest? Okej? W ogóle pierwszy raz to gram. Nigdy w to nie grałem. Dobra. Nigdy nie grałem w ogóle mm, ten. Wiem, o co tu chodzi z opisu. Ale tak to w ogóle nie wiem. Czekajcie. Jest tu coś. Mogę coś tu kupić? Nie mogę żadnych. Nic za Robuxy kupić. I co jest? O, oj, nie sobie wezmę. Dobra, to bierzemy, to chyba nic nie ma za Robuxy. Nie, to, to, to. To. Okej. Poczekajcie, automatyczny roll. Będziemy się klepać. Dobra. Ale ja wiem, gdzie coś można kupić za Robuxy. Dobra. Dawajcie, dawajcie. Okej. Okej, dobra. Są trzy. O kurde. Czy on jest jakiś taki zacięty? Dobra, widzowie, ale... O! To chyba tutaj dojdzie coś. O! O! No. No. I tego chciałem właśnie. Znaczy, to chciałem właśnie. Mm.
Mamy tutaj... Zroluj dwie skrzynki naraz. Podstawowy, szybka rolka. Przegląd. Zobaczymy sobie świadczenie serwera. Dobra, najpierw nie będziemy nic kupywać. Najpierw zdobędziemy jakieś lepsze itemki. I zobaczymy, czy możemy tu jakiś pakiet... Uuu! Jakiś pakiet startowy. Uuu, to siedemdziesiąt dziewięć. Przyjmę, przyjmę. W ogóle ile to mam? Co? To ma czterdziesty piąty level i dziewiętnaście... Co? Nawet nie patrzyłem, co jeszcze dostanę. Ale chyba coś mocnego. Jakieś potki tam chyba były. Wezmę sobie to. Mam jakieś potki. Szczęście. Prędkość. Doświadczenie. Okej, okej. Zobaczymy, czy mamy szczęście. Dawajcie, dawajcie. U, sprzedajemy. Otwieramy. Sprzedajemy. Dobra, widzowie, chyba możemy już pójść tutaj się z nim poklepać. Bo popatrzcie, ile mamy... Ile mamy tej siłki. O, to jest małe. To ma chyba niższy zasięg niż tamte wcześniejsze itemki. Dobra. Okej, dobra. Otworzymy sobie skrzyneczkę. Okej, siema. Dobra. Jednak nie siema, nara. Dobra, teraz walczymy z jakimś bossem. Dobra, mamy to, widzowie. Łatwo. Możemy teraz robić... Co to? O, rebirfy! A to mi coś zabierze? Kurde, nie przeczytałam. Coś się stało. Jakaś większa ta skrzynka. Hmm. No. Musimy mieć siedemnasty level. Co mnie to obchodzi, że mamy mieć siedemnasty level?
Co, co mnie to obchodzi? Nara. Dobra, widzowie. Mamy kolejny level i mamy lepszą skrzynkę z tego, co widziałem. I będzie lepszy... Okej, widzowie, mamy lepszą skrzyneczkę. Popatrzmy na dropik. U. Może ta skrzynka się poprawi, no. Może nie jest najlepiej. Ale potwieramy sobie. Aż to wyleci, wiecie. Coś tu założymy i będzie lepsze niż nasze. Na przykład amulet, bo my amulet mamy słaby. Chociaż... Nie, to był amulet. Ale ja chyba pójdę się pobić z tym ziomkiem. Bo nie chcę, wiecie, tak przeskakiwać. Bez sensu. Więc pokonam tego. Okej. Dobra, chodź tu. Poczekajcie, ja chcę i tak wszystkich naraz. Okej. Puh. Nie, nie było naraz, ale dwóch zostało, widzicie. Pyk. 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 Pozdrawiam. Dobra. A, tu jest pięć tur. Tu dużo jest nawet. Mi się ta gierka podoba, naprawdę. Polecam na Robloxie. L O O T I F Y. Polecam bardzo serdecznie. Otworzę sobie skrzyneczkę. Ziomek, pozwól. O! Akurat teraz. A, e. Dobra, pozdrawiam. Dobra, widzowie, teraz pootwieram sobie skrzyneczki i zaraz do was wrócę. Dobra. Dobra, widzowie, wyglądam chyba dużo inaczej. Ale siła mi niezbyt wzrosła, ale...